Spróbujmy dalej przeniknąć ten tekst. Rut wyszła więc i przyszła zbierać kłosy na polu za żniwiarzami. Co to może znaczyć w takim kontekście? Że to jest może twoja dusza, która wchodzi na pole Słowa Bożego, w przestrzeń zbawienia. Nie można tego nie zauważyć, że przestrzeń zbawienia, przestrzeń wchodzenia w miłość Chrystusa to jest również ta przestrzeń, gdzie zbierasz kłosy, zbierasz ziarna, a ziarnem jest co? Słowo Boże. Tu się oczywiście kłania też rozmyślanie Twoje, Twoja praca z Pismem Świętym. To jest podstawa chrześcijaństwa. Z tego wszystkie są sakramenty. Z tego wszystkie modlitwy. Mówisz zdrowaś Mario, co to jest? Cytat z Biblii. To jest Słowo Boga. Jezus idzie na pustynię, jest kuszony przez diabła. Czym się broni? Księgą Powtórzonego Prawa, znajomością Słowa Bożego. To jest pole Booza, Twoja Biblia. Zbierasz tam ziarna, jesteś na dobrym polu. To jest Twoje dobre pole, bo to buduje wiarę, to otwiera miłość, umacnia nadzieję. Bez Biblii jesteśmy jak bez paszportu za granicą. Wcześniej czy później ta religijność gdzieś się popsuje. Wyszła więc zbierać kłosy na polu ze żniwiarzami. Ten obraz ma jeszcze inne znaczenie, za chwilę do niego wrócę. Nie tylko odnosi się do słów Bożych, do tego łuskania słów Bożych, do tego, że zbierasz kłos rozdziału i wyłuskujesz ziarenka sensu z plew słów. Że wchodzisz w głębię tego tekstu. Że rozmyślasz nad tym tekstem. Przypadkiem tak się stało, że było to pole Booza, który był z rodu Elimeleka, krewny. Krewny to ten, który ma tą samą krew. My każdego dnia na Eucharystii spożywamy krew Chrystusa, czyli jesteśmy Jego krewniakami. W naszych żyłach może nie niebieska, ale błękitna na pewno krew płynie, niebiańska. Kiedy w Biblii jest powiedziane takie słowo przypadkiem, to znaczy, że jest to szczególne zrządzenie Boga, bo nie ma przypadków w Biblii i w życiu tych, którzy są poświęceni Bogu. Ktoś powie, no a śmierć dramatyczna, tragiczna, nagła.
Takiej śmierci raczej nie przewiduje Pan Bóg, oprócz męczeństwa. Ale z doświadczenia wiem, że zdarzają się również one takim osobom, które już straciły dawno przyjaźń z Bogiem. Bo znam tylko jednego anioła niszczyciela, anioła śmierci, szatana, który ma zamiłowanie w zabijaniu. Jezus o nim mówi, że od początku był zabójcą, że to on skusił Kaina do zabicia Abla. I kiedy człowiek poświęcony traci łaskę uświęcającą, wchodzi w grzech, żyje w nim, żyje latami w świętokradztwie, to to jest kwestia czasu, kiedy jego grzech przyniesie śmierć. Bo wyszedł z zakresu opieki Bożej. Sam zdecydował się żyć z diabłem za pan brat. I wtedy mu ani komunia święta nie pomoże, bo jest świętokradcza, ani modlitwa, bo odbija się jak grochot ściany od nieba, a tym bardziej sutanna czy habit. Nie uchroni go. Widziałem, wiecie, straszne rzeczy. Chociaż nie jestem człowiekiem, który długo żyje na tym świecie, ale widziałem straszne rzeczy. Jak strasznie traktuje szatan tych, którzy zdradzili Boga. Strasznie. Widziałem gnijące ciało, robaki, które jadły człowieka. A oto Booz przypadł z Betlejem i powiedział do żniwiarzy: niech Pan będzie z wami. Jak pięknie. Niech błogosławi ci Pan, odpowiedzieli mu. Zapytał Booz swego sługę, pilnującego żniwiarzy: czyja jest ta młoda kobieta? Zwrócił na nią uwagę. Odpowiedział sługa pilnujący żniwiarzy: to jest młoda Moabitka, która przyszła z Noemi z ziemi Moabu. Powiedziała ona: pozwólcie mi szukać i zbierać kłosy ze żniwiarzami. Przyszła i pozostała od rana aż dotąd, a jej odpoczynek w domu był krótki. Powiedział Booz do Rut: słuchaj dobrze, moja córko, nie chodź zbierać kłosów na innym polu. Nie odchodź stąd, przyłącz się do moich dziewcząt. Ten tekst dobrze byłoby odczytać. Dobrze jest odczytywać w takich momentach właśnie, kiedy człowiek wstępuje do wspólnoty. Przyłącz się do moich dziewcząt. Spójrz na pole, na którym pracują żniwiarze, idź za nimi. Oto kazałem młodym sługom, aby ci nie dokuczali. Kiedy będziesz miała pragnienie, idź do naczyń, napić się tego, co będą czerpać młodzi słudzy. My wiemy, o jakie łaknienie, pragnienie, naczynie, o jaką wodę żywą tutaj może chodzić. Tekst zupełnie może być symbolicznie odczytany, szczególnie w kontekście tego, co wczoraj mówiliśmy. Kiedy będziesz miała pragnienie, idź do naczyń napić się tego, co będą czerpać młodzi słudzy. Wtedy Rut upadła na twarz, oddając mu pokłon aż do ziemi, tak się Bogu oddaje pokłon, i zawołała: dlaczego darzysz mnie życzliwością, tak, że mnie uznajesz, choć jestem obcą?
Odpowiedział jej Booz: oznajmiono mi dobrze to wszystko, co uczyniłaś swojej teściowej po śmierci swego męża. Opuściłaś ojca swego, matkę swoją, swoją ziemię rodzinną, a przyszłaś do narodu, którego przedtem nie znałaś. Niech ci wynagrodzi Pan to za to, co uczyniła, i niech będzie pełna twoja nagroda u Pana Boga Izraela, pod którego skrzydła przyszłaś się schronić. Tekst dwuznaczny. Mówi, do Pana Boga przyszłaś się schronić, a jednocześnie mówi, przyjdź na moje pole. I jeszcze coś. Oznajmiono mi to, co Ty uczyniłaś swojej teściowej Noemi. Oznajmiono mi to, w jaki sposób jesteś związana z Maryją. Tak Jezus mówi. Zwraca na nią uwagę, ponieważ ona zwróciła uwagę na Noemi. Jezus zwraca uwagę na tych, którzy mają w szczególnej uwadze związek z Maryją. W sensie duchowym jak najbardziej możemy tak odczytać ten tekst. I jeszcze dalej, że opuściłaś swojego ojca, matkę, ziemię rodzinną, przyszłaś do narodu, którego przedtem nie znałaś. Opuściłaś najbardziej ukochane osoby dla mnie. Jezus mówi tak, kto nie ma w nienawiści ojca, matki, dzieci, tam, rodzeństwo, a idzie za mną, no to nie jest mnie godzien. I tu czeka na nas taka zasadzka. Możemy opuścić ojca rodzonego, matkę rodzoną. Nie wszystkim się to udaje, ale powiedzmy, że komuś się to udaje. Ale zaraz, jak grzyby po deszczu, rośnie 3, 4 ojców nowych i jeszcze z 5 matek. I ta ci mówi, że jest twoją matką, ten mówi, że jest twoim tatą, ten mówi, że jest twoim wujkiem, ten mówi, że twoim synem duchowym. Co dalej, opuszczać czy nie? Dalej opuszczać, czy już nie opuszczać? Czy się zatrzymać? Wydaje mi się, że ten tekst jest dla nas odpowiedzią, proszę sióstr. Opuściłaś. Trzeba czasem kilka razy opuścić rodzinę. Kilka rodzin. Bo nie zawsze dobrze opuszczamy ten dom rodzinny, nie zawsze w doskonały sposób. Więc zły duch wyczuwa, że nasze opuszczenie nie jest ewangeliczne, że poszliśmy do zakonu, ale tak naprawdę nerkami, wnętrznościami, duszą, myślami, uczuciem, wszystkim jesteśmy w domu. Dobrym czy złym. Więc on nam podsuwa to, czego nam brakowało w domu. Nową mamę, nowego tatę. I znowu się to robi takie nienadprzyrodzone, najpierw naturalne, a później jakie? Zbyt naturalne, czy powiedzmy nawet zmysłowe. I znowu nie możemy iść do tego Booza. Więc znowu opuszczamy i znowu się powtarza historia, i znowu opuszczamy, i znowu się powtarza historia. Czy siostrom nie są znane takie historie?
Więc jeszcze raz tak bardzo wyraźnymi słowami mówi: opuściłaś, czyli opuść. Nie trzymaj się nikogo kurczowo, bo nie wejdziesz. Nie wejdziesz do radości Pana. Twoje życie wtedy będzie pełne smutku, pełne lęku, wstydu, będzie cię skłaniać do kłamstw, do zatajeń, do oszustw. Będziesz przeżywała gehennę sumienia, bo nie będziesz wiedziała, czy robisz dobrze, czy źle. Od razu ci mówię, źle robisz. Tam, gdzie jest kurczowe trzymanie się, tam nie ma Boga. Jeśli ktoś naprawdę jest matką duchową, czy ojcem duchowym dla ciebie, to nie ma obsesji w tym. Nie ma tak, że nie mogę odejść i nie ma tak, że ta osoba nie może odejść. Kiedy chcesz, możemy się rozejść. Nikt nikogo nie trzyma na siłę. Nikt nikogo nie zawłaszcza, nie więzi. W każdej chwili możesz tą osobę opuścić, masz wolność.